Drutex S.A. to firma operująca na polskim rynku od 1985 roku. Jej siedziba mieści się w Bytowie. Istota aktywności przedsiębiorstwa koncentruje się na produkcji okien, drzwi i fasad z PCV, drewna oraz aluminium. Oferta firmy obejmuje również wysoce specjalistyczną ślusarkę ognioodporną, a także parapety wewnętrzne z PCV oraz rolety zewnętrzne z PCV i aluminium. Obecnie Drutex to przedsiębiorstwo mające pozycję lidera na rynku stolarki krajowej. Jest również jednym z czołowych graczy na branżowej arenie międzynarodowej. Sukces firmy ma podstawy w doskonałej organizacji struktury przedsiębiorstwa, sprawnym procesie zarządzania produkcją, profesjonalnej sprzedaży, inteligentnej polityce personalnej, wysoce wykwalifikowanej kadrze oraz imponującej bazie logistycznej. Firma od początku swego istnienia inwestuje w nowoczesne zaplecze technologiczne. Wysoce zaawansowany park maszynowy renomowanych firm zagranicznych, takich jak Urban, Lisek, Technoplast, Cincinnati, Vining, Rapid, jak również najwyższej jakości komponenty uznanych producentów, potwierdzają niezawodność i funkcjonalność stolarki. Inwestycje te oraz ciągłe poszerzanie profilu działania Drutex S.A. decydują o wysokiej niezależności przedsiębiorstwa obecnej na każdym etapie procesu produkcyjnego. Podstawę produkcji Drutex S.A. stanowi wysokiej jakości stolarka z PCV. Firma jest producentem profili PCV, które odpowiadają wymogom jakościowym na najwyższym światowym poziomie. Gwarantem wysokiej jakości procesu ekstruzji jest zastosowanie najlepszych komponentów do produkcji systemu, jak również nieustannej kontroli oraz monitorowaniu procesu produkcyjnego. Dzięki doskonale zorganizowanej produkcji oraz nowoczesnemu parkowi maszynowemu możliwe jest precyzyjne wytwarzanie nowoczesnych systemów profili. Produkty te spełniają międzynarodowe standardy jakości, odpowiadają także światowym wymaganiom technologicznym. Drutex S.A. jest jednocześnie producentem szyb zespolonych. Wykonywane są one wyłącznie z posiadającego wysoką jakość szkła float, charakteryzującego się brakiem zniekształceń optycznych. Oferowany przez firmę bogaty asortyment szyb zespolonych wytwarzany jest na najnowocześniejszych liniach produkcyjnych. W asortymencie tym oferujemy ich bogatą kolorystykę oraz oryginalne wzornictwo. W celu zapewnienia stuprocentowej satysfakcji klienta produkty Drutex dostępne są w bogatej gamie kształtów, rodzajów oraz kolorów. Dzięki rozbudowanej ofercie klient ma możliwość dokonania wyboru spośród systemów okiennych, będących gwarancją nie tylko doskonałości wizualnej, ale również perfekcji pod względem parametrów izolacyjno-statycznych.
Luksusowy charakter oferty Drutex S.A. podkreśla elegancka stolarka drewniana Softline 68, której produkcja jest wysoce pracochłonna i wymagająca odpowiednich warunków w procesie produkcji, takich jak właściwa temperatura i wilgotność, czy też niski stopień zapylenia. Drutex S.A. ma także bogatą ofertę ślusarki aluminiowej, obejmującą okna i drzwi z profili izolowanych i nieizolowanych, specjalistyczne systemy fasadowe, ogrody zimowe oraz aluminiowe drzwi i witryny ognioodporne. Drutex S.A. to firma stale podążająca za trendami rynkowymi i rosnącymi wymaganiami klientów. Dzięki optymalnej organizacji działu zaopatrzenia, sprzedaży, produkcji i logistyki jesteśmy w stanie zagwarantować Państwu najkrótsze na rynku terminy realizacji zamówień zarówno krajowych, jak i międzynarodowych. Gwarancję tę uwiarygodnia własna baza transportowa Drutex S.A. Składa się ona z ponad 120 samochodów takich światowych producentów jak Mercedes, DAF oraz Scania. Firma odznacza się dynamizmem rozwoju nie tylko na rynku krajowym. Stolarka sprzedawana jest prawie w całej Europie, Stanach Zjednoczonych, Kanadzie, Meksyku, Australii oraz na Bliskim Wschodzie i ciągle odważnie i konsekwentnie zwiększamy swoją ekspansję zagraniczną. Wysoka jakość oferowanych przez Drutex S.A. produktów została niejednokrotnie potwierdzona przez niezależne grono eksperckie, które certyfikowało produkty firmy prestiżowymi nagrodami oraz wyróżnieniami. Do najważniejszych z odznaczeń należy m.in. Eurolider, czyli tytuł lidera rynku. Rzetelność oraz uczciwość działania Drutex S.A. doceniona została również w procesie weryfikacji prowadzonym w ramach programu Solidna Firma. Jednym z istotniejszych odznaczeń stało się przyznanie nagrody Laur Klienta. Firma może poszczycić się również godłem EU Standard, przyznanym za wysoką jakość produktów, wielkość inwestycji w rozwój infrastrukturalny i organizacyjny oraz kulturę firmy. Pragniemy stać się najbardziej preferowanym i cenionym producentem stolarki okienno-drzwiowej w kraju i za granicą, zorientowanym na spełnianie indywidualnych oczekiwań klientów, elastycznym w budowaniu trwałych relacji biznesowych, efektywnym ekonomicznie w swoich decyzjach oraz odpowiedzialnym za własny ekorozwój. Pragniemy, aby nasza marka była najchętniej wybierana przez klientów, dążąc do tego, aby nasze produkty umożliwiły im osiąganie ponadprzeciętnych wyników.